Zapraszamy na kolejny odcinek Literackich Ciekawostek. Dzisiejszym bohaterem jest Jan Brzechwa, znany zapewne wszystkim jako autor wierszy i tekstów dla dzieci.
Ale oprócz wierszy dla dzieci, które przyniosły mu, przyniosły mu ogromną popularność, był też poetą, satyrykiem, był znawcą prawa autorskiego, a z zawodu był adwokatem. Jan Brzechwa urodził się w sierpniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Żmerynce, aczkolwiek niektóre źródła podają rok tysiąc dziewięćsetny jako rok urodzenia pisarza. Naprawdę nazywał się Jan Wiktor Lesman i był wnukiem warszawskiego księgarza oraz wydawcy Bernarda Lesmana oraz stryjecznym bratem Bolesława Leśmiana, któremu zawdzięcza swój pseudonim artystyczny. Tworząc do przedwojennych kabaretów warszawskich teksty, posługiwał się pseudonimem Szerszeń, natomiast w swojej pracy adwokackiej, prawniczej zawsze posługiwał się rodowym nazwiskiem Jan Wiktor Lesman.
Z tym pseudonimem właśnie taka jest ciekawa historia, kiedy Bolesław Leśmian dowiedział się, że Jan Brzechwa zamierza wydawać, zamierza pisać, zamierza zostać pisarzem, poetą. No, powiedział mu, że nie może tak być, że będzie dwóch pisarzy, dwóch poetów, dwóch poetów o, tych samym, o tym samym nazwisku. I wymyślił właśnie, aby, aby Jan Lesman przyjął pseudonim Brzechwa. Jeszcze go namawiał do tego i, i zapewniał go, że Brzechwa to taki piękny pseudonim. Słowo Brzechwa przecież ma swoje znaczenie i odnosi się do strzały.
Pierwsze lata młodości spędził Jan Brzechwa na Kresach Wschodnich. Jego ojciec Aleksander pracował jako inżynier na kolejowy w głębi Rosji. Jan Brzechwa ukończył zakład naukowo-wychowawczy ojców jezuitów w Chyrowie, a później studia prawnicze na Uniwersytecie Jagiellon-, na Uniwersytecie Warszawskim. Wcześniej też y, zapisał się na studia humanistyczne, też na Uniwersytecie Warszawskim.
To te pierwsze lata spędzone właśnie na, na wschodzie sprawiły, że Jan Lesman doskonale posługiwał się językiem rosyjskim. Nawet czasem właśnie było mu może nie tyle to wytykane, ale mieszkając właśnie w, w Rosji, posługiwał się bardzo płynnie, posługiwał się płynnie językiem rosyjskim, ale czuł się Polakiem.
Ta znajomość języka rosyjskiego bardzo się później Brzechwie przydała. Był dzięki temu znakomitym tłumaczem i w latach już późniejszych tłumaczył dzieła rosyjskich pisarzy Antoniego Czechowa, a także poematy baśniowe Aleksandra Puszkina.
Jako ochotnik brał udział w wojnie bolszewickiej w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym dwudziestym pierwszym, natomiast w okresie międzywojennym poświęcił się praktyce prawniczej i opracowywania prawa autorskiego. Warto wspomnieć, że był jednym z najwybitniejszych w Europie znawców prawa autorskiego.
No właśnie, przypomnijmy, że to były czasy, kiedy prawo autorskie dopiero się kształtowało i przestrzeganie go nie należało do, do normy. Warto dodać, że Jan Brzechwa był jednym z założycieli ZAiKS-u, który powstał już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Początkowo ZAiKS, bo ta nazwa powstała dopiero kilka lat później, początkowo ZAiKS miał właśnie chronić artystów kabaretowych i tego Jan Brzechwa bardzo pilnował. Musimy sobie też uświadomić, że to były czasy, kiedy właściwie wszyscy korzystali z, z, z utworów wszelakich i nikt się nie przejmował tym, że ten utwór do kogoś należy. Jan Brzechwa tutaj był bardzo konsekwentny i przyczynił się do tego, że to prawo autorskie weszło do, do polskiego prawa i zaczę, zaczęło być no, przestrzegane.
Warto też wspomnieć, że był członkiem Międzynarodowej Komisji Prawa Autorskiego. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Jan Brzechwa zadebiutował wierszami, które drukowane były w petersburskim Sztandarze oraz kijowskich Kłosach Ukraińskich. Został też odznaczony za wiersz, który napisał, który poświęcił zmarłemu w listopadzie tysiąc dziewięćset szesnastego roku Henrykowi Sienkiewiczowi. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku poznał Brzechwa Juliana Tuwima i wspólnie napisali teksty do Teatrzyku Studenckiego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku pojawił się tom poezji Oblicza zmyślone, natomiast w latach kolejnych zaczęły pojawiać się już utwory dla dzieci. Pierwszy tom wierszy Tańcowała igła z nitką w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, rok później kolejny tom poezji dla dzieci Kaczka Dziwaczka.
Myślę, że warto tutaj dodać, że Jan Brzechwa nie miał takiego zamysłu, żeby tworzyć teksty dla dzieci. Stało się tak trochę przypadkowo, bo te teksty wcale dla dzieci nie były przeznaczone. Ale kiedy oddał tekst do wydawnictwa, tam one przeleżały dwa lata, ponieważ wydawca szukał dobrego ilustratora. Dopiero kiedy pojawiły się rysunki Franciszki Temerson, postanowiono te teksty wydać.
Warto też wspomnieć, że znał prywatnie i przyjaźnił się z ilustratorem Janem Marcinem Szancerem. Łączyła panów wielka przyjaźń. Poza tym łączył ich podobny typ wyobraźni, a także poczucie humoru. I to właśnie Szancer jest ilustratorem większości wierszy i utworów Brzechwy.
Przyjaźń obu panów sprawiła, że łączy ich też dosyć ciekawa historia. Pewna pani oskarżyła obu, i Brzechwę, i, i Szancera, o to, że skradli jej tekst, który złożyła w, podobno w Ministerstwie Kultury.
No, okazało się jednak oczywiście, że, że jest to nieprawda, ponieważ książka, o którą byli oskarżani, Pan Doremi i jego siedem córek, została wydana dwa lata wcześniej, więc nie mogli jej skopiować.
Proces oczywiście trwał wiele lat. Brzechwa wyliczał, ile osób było zaangażowanych w sam ten proces i jak wielkie koszty poniósł Skarb Państwa, ponieważ niejaka pani J, która pozwała Szancera i Brzechwę, po prostu nie miała pieniędzy, żeby te koszty sądowe pokryć. I po zakończeniu już procesu, który oczywiście Szancer i Brzechwa wygrali, koszty tego procesu poniósł tak naprawdę Skarb Państwa.
Jan Brzechwa po raz pierwszy ożenił się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku z wnuczką siostry ojca. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku urodziła się jego pierwsza i właściwie jedyna córka, Krystyna, ale kiedy jego córka się rodziła, on już właściwie, to małżeństwo, jego małżeństwo właściwie już się rozpadało. Kiedy rozwiódł się ze swoją pierwszą żoną, na, na kilka lat Bolesław Leśmian zerwał z nim kontakty.
Dopiero właśnie na pogrzebie Leśmiana tak naprawdę córka Krystyna poznała ojca, miała wówczas dziewięć lat. Leśmian nie mógł wybaczyć Brzechwie zdrady i porzucenia Marii dla Karoliny Lentowej z domu Mejer, która była właśnie jego drugą żoną.
Mhm.
To małżeństwo też, jak się okazuje, nie przetrwało. Trzecią żoną była Janina z domu Magajewska-Serocka. Janina miała męża, który był fryzjerem i który prowadził nie do końca takie legalne interesy. Brzechwa zakochał się bez pamięci od pierwszego wejrzenia w Janinie, niestety bez wzajemności. I w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku miała sytuację, miała miejsce taka zabawna dość sytuacja. Otóż y, najpierw dwóch cywilów złapało, Brze-, złapało Brzechwę i doprowadzili go do siedziby Gestapo, oskarżając o to, że jest Żydem. Brzechwa powiedział, że mogą go rozstrzelać, ponieważ kobieta, którą kocha, i tak go nie chce, co tak rozbawiło Niemców, że go wypuścili. Ale to jeszcze nie koniec historii, ponieważ Brzechwa przypomniał sobie, że zostawił tam torcik. I się po ten torcik cofnął, przeprosił, zabrał tort i wyszedł. I Niemców tak to zszokowało, że po prostu nie zareagowali i, i go wypuścili. I mimo że Brzechwa z Janiną spotykali się wiele lat, ona zarzekała się, że od męża nie odejdzie. Brzechwa nawet posuwał się do takiego szantażu. W końcu związał się z tą kobietą dopiero po wojnie i zachował się nawet list Brzechwy do Janiny, który pisał przez trzy dni, który zawiera czterdzieści stron drobnym maczkiem.
Tuż przed wybuchem wojny Brzechwa napisał wiersz Ojczyzna, który był, który ukazał się w Wiadomościach Literackich trzeciego września i później wielokrotnie był przedrukowywany przez prasę podziemną. W czasie wojny Brzechw, pozostanie Brzechwy w Warszawie było bardzo niebezpieczne. Nie zdążył on bowiem opuścić Warszawy, wyjechać do Wilna czy do Lwowa, tak jak wielu innych artystów. A pozostanie grozi, groziło mu śmiercią, ponieważ raz, że miał pochodzenie żydowskie, a w pewnym momencie nawet na, w jednym z czasopism na liście nazwisk pojawiło się nazwisko Brzechwy przeznaczone do zgładzenia. I niebezpieczeństwo groziło mu nie tylko ze strony Niemców, ale też szmalcowników, którzy mm, mogli po prostu go doprowadzić do gestapo, dlatego że majętny adwokat był bardzo łakomym kąskiem. Brzechwa wojnę przeżył, trafił do, po upadku powstania trafił do obozu w Pruszkowie, skąd został zwolniony, zamieszkał w Zalesiu pod Piasecznem. Brzechwa ukrywał się w Mianocicach pod Krakowem, potem w Opaczy pod Warszawą. W majątku w Mianocicach był to majątek Heleny Oskierko-Haller. I tam znalazło schronienie wielu, wielu ludzi, między innymi Oskar Schindler, który uratował życie wielu tysiącom Żydów.
Jan Brzechwa jako pierwszy dostrzegł fenomen dobranocki Jacek i Agatka. Dobranocki autorstwa Wandy Chotomskiej, która pojawiła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Kiedy kilka lat później podczas jednej z dobranocek został ogłoszony konkurs na przyjaciela dzieci, Jan Brzechwa ten konkurs bezapelacyjnie wygrał. Kiedy składał podziękowanie, był tak wzruszony, że to podziękowanie, ponieważ miało być rymowane, tak, tak Brzechwa był tak wzruszony, że pomylił rymy. Oprócz tego, że Brzechwa był znanym poetą dla dzieci, pisał też scenariusze. Razem z Janem Batorem napisał scenariusz do filmu o dwóch takich, co ukradli księżyc. Podobno mówił też o tym, że Akademia Pana Kleksa miała być nagrana w Hollywood, ale były tam pewne warunki, na które Brzechwa nie chciał się zgodzić. Mówimy tutaj już o latach sześćdziesiątych, natomiast już w latach trzydziestych ta, ta jego współpraca z filmem jest odnotowana. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku powstał film Parada Rezerwistów. Film, który nie za-, nie zachował się do czasów współczesnych, zachowały się tylko zdjęcia i, i zwiastun. Film, w którym jedną z ról grał Adolf Dymsza.
Wraz z końcem wojny życie literackie przeniosło się do Łodzi, gdzie przeniósł się i Brzechwa, który założył łódzki oddział Związku Literatów Polskich, którego został prezesem. Spotykał się, spotykał wówczas ludzi na różnych polach literatury, aktorów, malarzy i dziennikarzy. Spotykali się oni w klubie Pickwicka. Było to miejsce, w którym wreszcie po, po latach wojny mogli spotykać się, organizować spotkania, a przy okazji coś zjeść. Było to miejsce bardzo ważne w odbudowaniu społecznego życia literackiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Brzechwa przeniósł się do Warszawy, gdzie nadal działał w Związku Literatów Polskich, w Radzie Kultury przy Ministerstwie Kultury i Sztuki i w wielu innych komisjach, także międzynarodowych. W ciągu dwudziestu powojennych lat był Brzechwa też satyrykiem, publicystą, ale także zadebiutował jako powieściopisarz i tak jak wspomniałaś, otrzymał też nagrodę za twórczość właśnie dla dzieci.
Na początku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku ukazała się powieść autobiograficzna Gdy owoc dojrzewa. Jan Brzechwa przez wiele lat właśnie obiecywał, że taka powieść się ukaże. Co więcej, obiecywał nawet, że ukaże się też druga część. Podpisał nawet z Iskrami umowę na wznowienie tej autobiografii i na drugą część. Wznowienie rzeczywiście się ukazało, natomiast druga część nigdy nie powstała.
Jan Brzechwa był przez wiele lat skonfliktowany z żoną i córką Bolesława Leśmiana. Po tym, gdy udało mu się wydać wiersze Leśmiana, żona i córka oskarżyły go o przywłaszczenie sobie należnych im honorariów. Sprawa była trochę bardziej skomplikowana. Najpierw Brzechwa bowiem musiał odkupić prawa do wierszy kuzyna, które zostały sprzedane w czasie okupacji, a później szukał sposobu, jak te pieniądze przedostać, prze, przekazać do Argentyny, gdzie mieszkały żona i córka Leśmiana. Poza tym żona Leśmiana zażądała pieniędzy w dolarach, co było bardzo trudne w ówczesnej Polsce. Zdobyć dolary, ale już w ogóle wywieźć je z Polski, to już w ogóle było niemalże niemożliwe. I w końcu po róż, wielu różnych perypetiach Brzechwa wpadł na pomysł, jak te pieniądze tam dostarczyć. Poleciał na, jed-, na jeden z kongresów UNESCO do Argentyny. Znaczy miało tam miejsce takie spotkanie i wówczas doszło do przekazania tych pieniędzy. Natomiast żona i córka nie zdawały sobie sprawy, jakie były realia w komunistycznej Polsce i stąd cały ten konflikt tak naprawdę się wywiązał.
Ale i tak jeszcze koniec końców uważał, że tych pieniędzy jest zdecydowanie za mało i za wydanie tekstów Leśmiana powinno otrzymać znacznie więcej pieniędzy.
Jan Brzechwa był wolny od jakichkolwiek zawiści w stosunku do kolegów. Kiedy tylko mógł, to, to pomagał i nawet właśnie we wspomnieniach mówi się o tym, że w, w towarzystwie, kiedy organizowano jakieś spotkanie, to jeżeli w towarzystwie pojawi, pojawiły się jakieś nowe osoby, to właśnie, to, to właśnie Brzechwa starał się o to, aby te osoby czuły się na tym spotkaniu komfortowo i dobrze. Jan Brzechwa przez całe życie był bardzo aktywny zawodowo, bardzo dużo pracował, bardzo dużo podróżował, co odbiło się oczywiście na jego zdrowiu. Już dosyć wcześnie ujawniły się jego problemy z sercem. Do tego Brzechwa bardzo dużo palił, no i nie stronił od alkoholu. Kiedy no, jego zdrowie naprawdę poważnie zaczęło już szwankować, dosyć humorystycznie zapytał koleżanka, czy może zna jakiegoś lekarza, który nie kazałby mu zaprzestać palić, przestać pić i przestać podróżować. A na odpowiedź, że takiego lekarza na pewno nie znajdzie, no to Brzechwa stwierdził, że w takim razie nie będzie w swoim życiu nic zmieniać. No i ostatecznie właśnie na serce umarł.
Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy Akademii Pana Kleksa. Brzechwa pisał Akademię Pana Kleksa w czasie wojny, gdy za oknem szalała nienawiść, śmierć. Brzechwa napisał tą magiczną opowieść. Później też znawcy zastanawiali się, jak to możliwe, że w tak złych czasach powstała ta książka. Brzechwa natomiast szukał w tej powieści ucieczki od tej rzeczywistości. Znawcy doszukiwali się też powiązania między tym światem realnym a światem przedstawionym na stronach książki. I można by odczytać wiele tam y, takich sytuacji, jak na przykład inwazja wilków na Królestwo Szpaka Mateusza. Było to jak gdyby odniesienie do ataku Niemców na Polskę. Pamiętamy, że zło wkradło się do Akademii pierwszego września, tak jak Niemcy zaatakowali nasz kraj. I y, wiele jest takich powiązań także w postaciach, gdzie upatruje się wielkie podobieństwo. Na przykład sam Ambroży Kleks y, posiada cechy ojca Jana Brzechwy, wyrozumiały, dobry, szlachetny, natomiast Adaś Niezgódka to praktycznie sam Jan Brzechwa. Akademia Pana Kleksa ukazała się po wojnie, a kolejne jej części w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt pięć.
Jan Brzechwa zmarł drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku i został pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach, a przemówienie na pogrzebie wygłosił Jarosław Iwaszkiewicz. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o życiu Jana Brzechwy, o czasach, w jakich tworzył, zapraszamy Was do biblioteki. W naszym księgozbiorze znajdziecie wiele pozycji zarówno Jana Brzechwy, jak i biografii o nim.
Czeka na Was biografia Mariusza Urbanka, Brzechwa nie dla dzieci, a także y, książka ze wspomnieniami Akademia Pana Brzechwy. Polecamy Wam bardzo serdecznie, bo okazuje się, że ten pisarz, poeta kojarzony wśród nas właśnie tylko z twórczością dla dzieci, miał bardzo bogate życie i warto o tym życiu poczytać. Uwaga. No, to już szczególnie będę dodawać, że był właśnie tym palaczem i kiedyś jak wyjechali w delegację, był delegatem ZAiKS-u, ZAiKS-u? Tak, był delegatem ZAiKS-u, wyjechali do Brukseli. To ci, którzy, jego koledzy, którzy z nim wyjechali, to patrzyli na niego ze zgrozą, bo on te wszystkie, prawie wszystkie pieniądze, które mieli przeznaczone na tą delegację, to wydawał na papierosy, bo w Polsce nie można było kupić, czy kupienie zagranicznych papierosów było prawie że niemożliwe, więc on tam się obkupił w papierosy, które były bardzo drogie. No i a towarzysze podróży z niepokojem patrzyli, z czego będą żyć przez następne dni.
Też możemy tu wspomnieć, że był bardzo kochliwy i pewnego razu zakochał się w kobiecie, którą poznał jadąc pociągiem. Do tego stopnia był nią tak oczarowany, że poprosił maszynistę, żeby na każdej stacji wręczał tej kobiecie kwiaty.
No właśnie, lubił zabawy, lubi spot- lubił spotkania z, z, no, z przyjaciółmi. No i często na tych spotkaniach grano w karty. Jan Brzechwa uwielbiał gry karciane, uważał, że ten, kto gry, gry w karty wymyślił, to był naprawdę geniuszem. Grał w, no, w brydża, pokera, kierki, także różne tutaj gry, ale gry, w kar- karty to było to. Jan Brzechwa miał taki rytuał, pracował od rana. Później w południe wychodził właśnie na spotkania z innymi pisarzami, na dyskusje o literaturze. Kiedy wracał do domu po południu, to właściwie już nic nie pisał, tylko poprawiał to, co napisał rano. Jan Brzechwa zapisał się do P Z P R u, za co zapłacił bardzo wysoką cenę w późniejszych latach. On jednak uważał, że no skoro taka jest polityka, to on się do niej Przystosowuje i, i robi to co, to, co należy. Za właśnie takie wiersze w duchu socrealistycznym no Brzechwa później był krytykowany i właściwie ta, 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 ten spór o Brzechwę no trwa, można powiedzieć, nawet do czasów współczesnych. Już ten, nawet teraz jest, jest, jest postrzegany jako poeta socrealistyczny.
Jednak na pewno y, największe, najbardziej zapamiętany został nie jako właśnie autor, jako y, twórca prawa autorskiego, tylko przede wszystkim, gdy słyszymy nazwisko Jan Brzechwa, kojarzy nam się z utworami dla dzieci, y, z książkami i z naszym dzieciństwem.
W czasie wojny Adolf Dymsza występował w teatrach koncesjonowanych przez Niemców. Po zakończeniu wojny został za to ukarany. Kara polegała na tym, że nie mógł grać, początkowo nie mógł grać w teatrach w ogóle, a później też, a musiał też oddawać piętnaście procent wszystkich swoich honorariów. Jego sytuacja finansowa była bardzo trudna i tutaj Jan Brzechwa starał się mu pomóc. No niestety, jeśli chodzi o, o teatr, ta, ta kara narzucona przez Związek Artystów Scen Polskich była no właściwie nie do odwrócenia i pomimo podpisania listu otwartego Adolf Dymsza miał zakaz gry. Jan Brzechwa, ponieważ chciał tutaj pomóc i, i widział niesprawiedliwość takiego potraktowania tego aktora, znalazł furtkę. Okazało się, że ten zakaz Z A S P u nie dotyczy filmu. A że Jan Brzechwa właśnie w tym świecie filmowym mógł wiele zdziałać, w związku z tym sprawił, czy też dzięki niemu Adolf Dymsza mógł zagrać w pierwszym powojennym filmie. Była to komedia Skarb, w której zagrał Alfreda Ziółko. Jan Brzechwa był zamiłowanym epistolografem, bardzo lubił pisać listy, zresztą zawsze przy sobie nosił pióro i notes. To, to były takie cechy charakterystyczne, nosił się zresztą zawsze bardzo elegancko, zawsze miał przy sobie właśnie notes i pióro i bardzo lubił pisać listy, otrzymywać listy, ale uważał, że jeżeli ktoś pisze list, to powinien to zrobić odręcznie, że maszynopisy zabierają jak gdyby całą duszę. Więc te listy pisane odręcznie traktował z całą czułością i zachęcał i zwracał też na to baczną uwagę, kto w jaki sposób te listy pisze. Dobra, poczekaj, co my tutaj mamy?
<clears throat> Notatki przede wszystkim.
No, to,
Ja sobie rozłożę.
<laughs> tak, ja też muszę sobie rozłożyć.
No ładnie masz, znaczy moje skromne trzy. W moich trzech mieści się wszystko. <laughs>
Potem, że, że, że o nim samym, że był bardzo przystojny, to znaczy, że bardzo zawsze się porządnie ubierał, okulary, notes, pióro eleganckie.
To też mam, no. Mhm. Mhm. Miał bardzo duże powodzenie u kobiet, z którego oczywiście korzystał.
<laughs> Tak. I taka ciekawostka, że był popularny i często zapraszano go do różnych komitetów i jury. Był nawet jurorem w konkursie w Miss, na Miss Polonia. Dobrze zarabiał dzięki temu, że łączył kilka funkcji, bo był i, i adwokatem, i tym radcą prawnym, i, i tutaj pisał, więc miał różne źródła dochodów i dobrze mu się powodziło.
Adwokatem i prawnikiem. Mhm. Mhm.
W Instytucie Technologicznym, potem na polonistyce też trochę studiował.
Tak, to, to, to o polonistyce tylko mam, że zapisał się, ale...
Ostatecznie, ostatecz, tak, ostatecznie skończył prawo.
No i był jednym z najwybitniejszych w Europie znawców prawa autorskiego, nie?
Tak, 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 tak.
Zasiadał też w międzynarodowych komisjach prawa autorskich.
Mhm, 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 mhm. Jan Brzechwa po raz pierwszy urodził się... <laughs>
Po raz pierwszy urodził się.
Dobrze, że to ostatni odcinek.
Mhm.
No jest nam przykro, ale w takich warunkach się nie da. <laughs> Także już więcej nie będzie. Mhm.